I witam serdecznie w kolejnym filmiku. Robię update, bo pytaliście co i jak, jak będzie wyglądała naprawa pieca. Jak wam mówiłem, Junkers, w zeszłym tygodniu było przepięcie prądu na całym osiedlu. Strzeliła płyta główna, dziś był serwis. I oto cały winowajca. Rachunek łącznie z przyjazdem, z robotą wystawiony na dwa tysiące dwieście złotych. Piec już pięknie chodzi, iskra, on teraz gasła, nagrzał wodę. Awaria się już nie świeci, była awaria E A. Zapytałem, czy oby na pewno to jest oryginał, znaczy to, co wsadzili. I pan powiedział, że tylko i wyłącznie oryginał, że nawet nie kupi zamiennika. Więc jak rozumiem, to jest chyba to pudełko, co zostawili. Made in Germany. No cóż, najważniejsze, że wszystko chodzi. Więc teraz uderzam do ubezpieczalni. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych kłopotów. Dzięki, trzymajcie się.